Witam was. <coughs> Od razu zacznę poważnie. <coughs> Ostrzegam, jeśli masz otwarte okno, to natychmiast je zamknij. Nie czujesz tego dymu z Brazylii? No biegnij do okna i zamykaj, zanim rodzina ci się podusi. A jeśli nadal nie czujesz, to prawdopodobnie dym wypalił ci już receptory zapachu, a twoja śmierć w najbliższych godzinach jest przesądzona. Ale nie martw się, za chwilę dołączy do ciebie reszta ludzkości oraz wszystkie organizmy zamieszkujące tą planetę. Za chwilę wszyscy ugotują się żywcem lub uduszą, bo Ziemia została brutalnie pozbawiona swoich płuc. Bolsonaro to szaleniec. Celowo zaplanował koniec świata i zagładę ludzkości. W młodości naoglądał się Pinkiego i Mózga i od tego czasu planuje podbój świata. I wreszcie wymyślił ten genialny plan, że jak podpali lasy deszczowe, to wszyscy się uduszą, a on wyjdzie z bunkra, w którym będzie miał zapas tlenu i zapanuje nad światem. Ale również bardzo możliwe, co potwierdzają pewne doniesienia, że Bolsonaro jest po prostu w linii prostej potomkiem cesarza Nerona, który podpalił Rzym. Więc możliwe, że zrobił to po prostu z czystej fantazji, po to, żeby patrzeć, jak płoną drzewa. Przecież Bolsonaro to przyjaciel Trumpa. To musi być zły człowiek. Ale teraz, w ostatnich chwilach istnienia naszej planety, muszę wam się do czegoś przyznać. Też jestem temu winien. To wszystko, ten koniec świata, który właśnie nastał, to moja wina. Bo gdyby nie było tak gorąco i sucho, to nawet Bolsonaro nie mógłby spalić tych drzew. To wszystko przeze mnie. Zimą paliłem w piecu węglem. Tak, tym oto czarnym węglem. Robiłem to. Każdą, nawet najmniejszą bryłką osobiście mordowałem te zwierzęta i was wszystkich. Ale to nie było jeszcze najgorsze, bo najgorszy jest metan. To metan jest najsilniejszym gazem cieplarnianym. I wiecie co? Teraz to i tak już nie ma znaczenia, skoro nasz los jest przesądzony, więc przed śmiercią z usmażenia mogę się przyznać. Zaraz przed tym, jak wybuchły pożary, zjadłem cały talerz fasolki i przez następne kilka godzin bezczelnie uwalniałem porcję metanu do atmosfery. Jest mi naprawdę przykro, ale na pewno wy też macie podobne wyrzuty sumienia. Przecież zimą też paliliście w piecu. I co z tego, że gazem? Przecież to też dwutlenek węgla, ty klimatyczna zdziro. A ty co? Myślisz, że jesteś ekologiczna, bo unikasz plastiku? A czy grzejesz wodę na herbatę? Pytam się, grzejesz tą zasraną wodę na herbatę, ty klimatyczna morderczynio? A ci, co jeżdżą samochodami i każdego dnia z litra benzyny uwalniają 2 kilo CO2, to najgorsze świnie. Tych degeneratów to już nawet nie można nazwać ludźmi. Tak samo jak tych, co mają dużo ubrań, albo dużo par butów, albo kupują dużo kosmetyków, albo inne niepotrzebne rzeczy, przy których produkcji powstaje CO2.
A później jeszcze piorą te ubrania w pralkach, zużywając prąd. Klimatyczny margines, mordercy, a przecież mogli wyprać w rękach, bez emisji. Nie mogę nawet myśleć o tych straszliwych ludziach bez serca. Myślą, że nie wezmą słomki w restauracji, to już są zajebiści dla planety. A potem jedna z drugą normalnie, jakby nigdy nic. Wieczorem zapalają światło na chacie. Albo suszą włosy 1000-watową suszarką. Hipokryci. Kompletnie bez wyobraźni. A w Brazylii zwierzęta żywcem płoną. A pomyśleć, że mogło być tak pięknie, mogło być tak wspaniale. Wystarczyło tylko, by rodzice każdego z nas zachowali się odpowiedzialnie i dokonali aborcji. Wtedy nie byłoby nas, nie byłoby dwutlenku węgla, który uwalniamy przez całe nasze szkodliwe dla planety życie. Wtedy zwierzęta by się rozwijały, życie by kwitło, ludzkość by nie istniała i wszystkie organizmy żyłyby w harmonii i spokoju. Aż do pewnej śmierci, gdy za 250 milionów lat słońce rozgrzeje się do tego stopnia, że spali każdy organizm na Ziemi, a potem jeszcze bardziej, tak że zamieni naszą planetę w kulę płynnej magmy. A więc tak czy inaczej, wszystkie życie wymrze. Chyba że znienawidzony przez lewicę biały człowiek rozwinie technologię kosmiczną wymyśloną przez białego człowieka i będzie w przyszłości w stanie uratować choć cząstkę życia z umierającej w sposób naturalny Ziemi. Dobrze, a teraz już naprawdę na poważnie. Dawno nie widziałem większych bredni, manipulacji i nagonki medialnej niż brazylijska histeria pożarowa, która ogłupiła pół Polski w mediach społecznościowych. Wielkich ekologów z dużych miast, którzy nie potrafiliby odróżnić pszczoły od osy. Wygląda więc na to, że lasy deszczowe słynące z ogromnej wilgotności, lasy, w których codziennie pada deszcz, tak, powtarzam, codziennie, niezależnie od pory roku, bo na równiku nie ma pór roku. Każdego dnia po południu pada tam obfity deszcz. Niezwykły deszcz, tylko coś, co nazwalibyśmy w Polsce ulewą. Dodatkowo wilgotność powietrza sięga tam 95%. Idąc przez taką dżunglę, twoje ubranie po chwili robi się mokre. Oglądając jakąkolwiek szkołę przetrwania, czy to Beara Gryllsa, czy innych, zawsze gdy są w lesie deszczowym, największy problem mają tam z rozpaleniem ognia, bo wszystko jest mokre na wylot. Pan Cejrowski również mówił, że plemiona zamieszkujące tereny muszą się nieźle namęczyć, by wydrzeć naturze choć kawałek terenu, a przecież dysponują ogniem. To wszystko to jedna wielka ściema i wiedziałem to od razu bez oglądania jakichkolwiek materiałów filmowych, ani nawet fotografii. Po prostu wystarczyło, że zobaczyłem gębę makarona wypowiadającego się na ten temat, żeby wiedzieć już, o co chodzi. Że to po prostu jedna wielka medialna propaganda, której celem jest oczywiście atak na prawicowego prezydenta Brazylii, przyjaciela Donalda Trumpa, na którego zresztą mówią Mały Trump. Lewicowa narracja brzmi, że pożary to oczywiście jego wina, bo jakby mogło być inaczej, skoro obciął pieniądze na wszelkie lewicowe fundacje wspierające LGBT oraz na wszelkie ekologiczne jaczejki, które to brały gruby hajs, a ich jedyną zasługą dla ochrony przyrody było to, że wystawiali na fejsa foty płonących lasów sprzed 10 lat, po to by gadać, jak to jest strasznie, i zbierać jeszcze więcej pieniędzy. Zresztą tak samo dzieje się w Polsce. Wystarczy podać przykład Greenpeace'u, który to zbiera pieniądze m.in. na pseudo-ochronę Puszczy Białowieskiej, której to efektem jest to, że kornik zeżarł puszczę.
Ale widzę, że w polskim Greenpeace'ie pod niemieckim zarządem nie są zbyt mądrzy, bo jak już kornik zeżarł nam drzewa w Puszczy Białowieskiej i stoją wyschnięte, to przecież mogliby je teraz podpalić i zbierać pieniądze na ratowanie Puszczy Białowieskiej od pożarów. Idioci, nie wiedzą, jak hajs zarabiać. Ale wiedzą to ekologiczne organizacje z Brazylii, które właśnie w ten sposób, podpalając lasy, mszczą się na Bolsonaro i stwarzają pretekst do międzynarodowego ataku na jego rząd, a sobie otwierają możliwość zarobienia grubego hajsu spływającego teraz szerokim strumieniem z całego świata. Wiecie, wrzucą na fejsa obrazek z płonącej Kalifornii, podpiszą nie bądź obojętny na tragedię Amazonii, pod spodem numer konta, a za chwilę DiCaprio patrzy na ten obrazek, nie zauważa, że to jego podwórko sprzed 2 lat i wpłaca miliony. A samemu dodatkowo wraz z makaronem wrzuca fotografię pożarów z 89 roku, których autor nie żyje od 2003. Ale dotarłem też do prawdziwych perełek. To foto jest najlepsze. Myślałem, że padnę ze śmiechu. To niby zdjęcie satelitarne sugeruje, jakby pożar objął pół Ameryki Południowej, a pod spodem w reakcjach idioci płaczą. A kiedy dużo płaczą, to wtedy dużo płacą. A tu kolejna perełka z profilu Amazonia, która wzruszy cię do łez. No, wzruszyła mnie do łez. Do łez ze śmiechu. Po pierwsze, fotografia przedstawia pożary w Grecji z zeszłego albo 2 lata temu. A po drugie, są aż takimi idiotami, że na fotografii profilowej dali niedźwiedzia brunatnego, który nie występuje w Ameryce Południowej. 80% fotografii rzekomo przedstawiających pożary lasu deszczowego to fejki. Las deszczowy jest tak gęsty, że człowiek musi się przebijać z maczetami, żeby przejść. Zasięg widzenia tam to zaledwie kilka metrów, a tu wszędzie widzę palące się suche trawy, a w tle kilka drzewek. To nie jest puszcza amazońska. Podsumowując, światowemu lewactwu musi się już serio robić gorąco w tyłki, skoro posuwają się już do takich rzeczy, byle tylko osłabić prawicowy rząd w najsilniejszym kraju Ameryki Południowej. Ale to w sumie nie dziwne, że taka desperacja, bo najpierw był Orban, jedna czarna owca, bez znaczenia. Sobie tak tłumaczyli, długo nie wytrzyma. Potem Kaczyński, Polska i Europa Środkowa, która nie wpuściła imigrantów. Zaścianek, biedota, zacofani, tak sobie tłumaczyli. Potem Trump, to już żarty się skończyły. To już pociekły łzy lewicy, bo Ameryka to nie żarty. Japonia i Korea wiadomo, zawsze twardo przy Ameryce. Potem Salvini i Włochy, które powiedziały dość. I właśnie Brazylia Bolsonaro, silny prawicowy głos w mającej ciągoty do komunizmu Ameryce Południowej. A ostatnio Wielka Brytania też przeszła na stronę Trumpa i zapowiada twardy Brexit. Komuniści chińscy, przyciśnięci przez Trumpa, z najgorszym wynikiem gospodarczym od 20 lat, przestali być tacy twardzi i weseli. I teraz proszą Trumpa, by nie bił ich mocniej. Oni też raczej póki co eurokomunie nie pomogą. Więc Makrela z Makaronem obudzili się nie z ręką w nocniku, ale po szyję w nocniku. I teraz kombinują, co tu zrobić. Wraz z Chińczykami, lewicowymi mediami oraz lewicową opozycją, która w Brazylii podpala lasy, a w Polsce prowokuje na kolorowych marszach, narażając ludzkie życie i zdrowie.
Zastanawiam się, do czego mogą się jeszcze posunąć, skoro ich poprzednik Stalin mawiał, że śmierć jednostki to tragedia, a śmierć miliona to statystyka. Módlmy się, by lewica bez sumienia i szacunku dla ludzkiego życia nie posunęła się w panice zbyt daleko oraz o to, by w końcu Europę ustawić na właściwych torach. Póki co Trump jest w ofensywie. Przyjeżdża do nas na obchody 80. rocznicy wybuchu II wojny światowej. Mam nadzieję, że przypomni podczas przemówienia i wyraźnie powie o tym, kto jest winien wybuchu II wojny światowej, że to Niemcy i ruscy bandyci najechali Polskę. Bo w czasach zakłamywania historii jest to dla nas bardzo ważne. Dodatkowo republikanin wspierający Trumpa przejął Axel Springera, największe wydawnictwo w Europie, które do tej pory było lewackie i co tu dużo mówić antypolskie, a teraz mam nadzieję, że to się zmieni. Lewactwo, które nie tak dawno władało niepodzielnie całą Europą, jest wyraźnie w odwrocie i oby tak pozostało. Dzięki za uwagę i jeśli możesz, proszę o wsparcie kanału jakąś wolną złotówką, bo walczyć z lewactwem trzeba, a YouTube nie płaci mi już kompletnie nic. Dziękuję.